Za chwilę w P Premium H D Pitu Pitu, a następnie kolejny odcinek.
Co to ma być?
Aparat. Zoom dwustukrotny, tysiąc megapikseli, matryca półtora na półtora metra, autowyzwalacz.
Misiu. Misiu.
Autowyzwalacz można ustawić od jednej sekundy do dwóch lat.
Misiu.
Ale, ale on ma jeszcze dołączony pasek na rękę.
Misiu.
I kółeczka.
I chcesz to wozić ze sobą? Przecież to jest wielkie i ciężkie.
Dokupię specjalny fu-, fu-, futerał z paskami do noszenia, jak plecak. No i ma nawet specjalną kieszeń na inne bagaże. No i takie specjalne uchwyty ma z drugiej strony dla kogoś, kto pomaga go nieść. No,
O nie, nie będę tego nosić, nawet pomagać.
jak zobaczysz, jakie zdjęcia to robi, to zmienisz zdanie.
No ale to nie ma nawet obiektywu, jak to robi zdjęcia? O, gdzie twój aparat?
Zwróciłem.
Czemu?
A nie robił filmów.